Witam w raporcie narciarskim przygotowanym przez redakcję Ski Online TV. Dzisiaj wybraliśmy się do Wisły, aby sprawdzić, jakie warunki narciarskie panują na tutejszych trasach. Aktualnie znajdujemy się w ośrodku narciarskim Soszów. Czynna tutaj jest czteroosobowa kanapa. Warunki narciarskie jak na tą pogodę, jaka aktualnie panuje, określiłbym jako bardzo przyzwoite.
Ja jestem Filip.
Jestem Damian, akurat z Gliwic.
I jak oceniacie dzisiejsze warunki na stoku?
No, jeździliśmy sobie już praktycznie od 8 rano, było nieciekawie, same grudy i dość trudny temat, ale potem się rozjeździło.
Ciężko, ciężko generalnie. Ciężko lód przede wszystkim po nocy.
No ale biorąc pod uwagę, jakie warunki panują i tak naprawdę chyba to jest jedyny stok, w którym można sobie
To i tak dało się jeździć.
Tu jest czynny, no dokładnie.
faktycznie pojeździć i...
Dlatego tu jesteśmy.
Czantoria spłynęła, także poza Soszowem to nie ma za specjalnie alternatywy.
Aktualnie znajdujemy się w ośrodku narciarskim Stożek w Wiśle Łabajów. Jak widać za mną kanapa jest czynna, natomiast na trasie są fatalne warunki narciarskie. Mamy nadzieję, że zbliżające się ochłodzenie pozwoli na uzupełnienie ubytków i uruchomienie systemu sztucznego naśnieżania.
Po wizycie w ośrodkach narciarskich na Soszowie oraz Stożku dotarliśmy do stacji narciarskiej Nowa Osada. Jak widać, tutaj panują zdecydowanie najlepsze warunki narciarskie w Wiśle.